Niebezpieczne kulty. Nuestra Señora de la Santa Muerte zyskuje coraz więcej wiernych wyznawców, bo słucha, gdy inni bogowie i święci zawodzą. Matka Boska Świętej Śmierci chroni, kocha, ratuje przed rozpaczą, ruiną finansową i przed policją. Krytycy uważają ją za patronkę przemytników, handlarzy narkotyków i morderców, choć i stróże prawa wznoszą do niej modły. Bogatsi wyznawcy nie afiszują się ze swoją wiarą, oddają cześć Santa Muerte w zaciszu domowym. Dla Świętej Śmierci wszyscy są równi, każdego dosięgnie ostrze jej kosy. Dlatego szczególnym umiłowaniem cieszy się wśród ludzi zepchniętych z różnych powodów na margines społeczny. Posłuchajcie historii jednej z jej wyznawczyń. Małe górnicze miasteczko Nacozari de Garcia w stanie Sonora w północno-zachodnim Meksyku położone jest wśród czerwonawych gór Sierra Madre. Rozświetlone słońcem szerokie ulice, intensywne kolory, typowa meksykańska architektura, spokojna okolica ciężko pracujących ludzi. 3000 mieszkańców, czyli 1/3 populacji Nacozari, zatrudniona jest w lokalnej kopalni miedzi. Pozostali najczęściej pracują przy hodowli bydła. Na obrzeżach miasteczko nie jest już tak zadbane i czyste. W chatach przypominających bardziej zbite z byle czego szopy mieszkają najbiedniejsi obywatele. Wśród nich była Silvia Meraz Moreno. Urodziła się w Hermosillo w Sonorze, w ubogiej rodzinie, w ubogiej dzielnicy. Matką została po raz pierwszy w wieku 16 lat. Jej pierworodny, Ramon Omar Palacios Meraza, był jej bardzo posłuszny, nawet za bardzo, jak się o tym przekonacie. Z pierwszego związku przyszły na świat jeszcze 3 córki, a z kolejnego jedna. W czasie tragicznych zdarzeń, o których wam opowiem, Silvia była związana z o 5 lat młodszym od niej Eduardo Sanchezem Urietą. Mężczyzna miał syna z poprzedniego małżeństwa, 10-letniego Martina. Uwierzcie mi, że wszystkie te koligacje rodzinne są w tej historii dosyć istotne.
Nie wiadomo, w którym momencie Silvia zaczęła oddawać szczególną cześć Santa Muerte. Santa Muerte miesza wiarę katolicką i prekolumbijskie wierzenia. Przedstawiana jest jako kobieca postać, szkielet w luźnej szacie, z kosą o długim ostrzu, w kościstej dłoni trzyma najczęściej globus lub wagę. Oficjalnie nie ma takiej świętej. Kościół katolicki jej nie uznaje, a niektórzy księża uważają kult za odrębne, satanistyczne wyznanie. Czczą ją głównie biedniejsze warstwy społeczne Meksyku i Stanów Zjednoczonych. Wyznawcy stawiają jej przydrożne kapliczki tuż przy granicy meksykańsko-amerykańskiej po obu jej stronach. Santa Muerte obdarowywana jest darami. Ludzie przynoszą jej papierosy, kwiaty, owoce, kadzidła, wodę, napoje alkoholowe, monety, cukierki i świece. W zamian za ochronę, zdrowie i bogactwo. Do połowy XX wieku kult był utajony i uważany za okultystyczny. Od 2001 roku po dziś dzień trwa wzrost liczby wyznawców z uwagi na szerzące się pogłoski o mocy czynienia cudów przez Najświętszą Śmierć. W 2003 roku Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Meksyku dodało Kościół Santa Muerte do listy zarejestrowanych religii. Po 2 latach urzędnicy zmienili jednak zdanie, a to oznacza, że Kościół nie może obecnie zbierać pieniędzy ani posiadać ziemi czy nieruchomości. Mimo to świątynie chudej damy powstawały i powstają, zwłaszcza od czasu pandemii w 2020 roku, gdy wiele osób uciekało się po pomoc do kościstego bóstwa. Wracam jednak do historii 44-letniej Sylwii Meraz. Kobieta zaczęła wierzyć, że jeśli złoży Santa Muerte ofiary z ludzi, zyska zdrowie, bogactwo i jej ochronę. Zdołała przekonać członków swojej rodziny, w tym czwórkę dzieci, do szatańskiego planu. Stała się samozwańczą przywódczynią małego odłamu sekty. Pierwszą ofiarę Sylwia zabiła sama. Jej przyjaciółka, 55-letnia Cleotilde Romero Pacheco, nie spodziewała się ataku. Sylwia kazała jej podnieść z ziemi banknot 20 peso. Cleotilde pochyliła się i otrzymała cios siekierą w kark. Ofiarą dla Santa Muerte było nie ciało, lecz krew zamordowanej kobiety. Po odprawionym rytuale Sylwia odcięła głowę, którą wraz z resztą zwłok spaliła i zakopała w pobliżu domu. Ciało kobiety znaleziono w grudniu 2009 roku. Nikt jej nie szukał, gdyż nie miała bliskich krewnych. W miasteczku sprzedawała lody, nigdzie nie była zatrudniona na stałe.
W czerwcu lub lipcu 2010 roku sekta złożyła w ofierze chłopca, 10-letniego Martina, syna partnery Meraz. Meraz upiła chłopca, a jej córka, wówczas 13-letnia, dźgnęła go nożem co najmniej 30 razy. Jeszcze żył, gdy podcinano mu nadgarstki, by rozlać świeżą krew wokół prowizorycznego ołtarza. Po zniknięciu chłopca matka Martina i jej nowy partner poszli na policję zgłosić zaginięcie. Zaznaczyli jednak, że nie martwią się specjalnie o dziecko, bo podobno widziano dziesięciolatka żebrzącego na ulicy w Agua Prieta przy granicy z Arizoną. Stwierdzili, że sprowadzą go z powrotem do domu i będzie po kłopocie. Rodzina go nie odnalazła. Policja również się o niego nie upomniała. Na początku marca 2011 roku Sylwia złożyła trzecią ofiarę. Był nią 10-letni pasierb jej syna, czyli wnuk Sylwii, Jesus Octavio Martinez Llanes. Meraz trzymała chłopca, gdy jedna z jej córek poderżnęła mu gardło. W zbrodni uczestniczyła bądź była świadkami trójka dzieci, pięciolatek, dwulatek i roczny maluch. Po wykrwawieniu się na śmierć każdej z ofiar odcięto głowę. Rytuały odprawiano w nocy przy blasku świec. Krew wylewano wokół ołtarza Santa Muerte. Po zniknięciu drugiego dziesięciolatka policja powiązała fakty. Obu chłopców często widywano w domu babci Jezusa, Sylwii Meraz, choć najpierw sądzono, że uprowadzili go handlarze ludźmi. 29 marca 2012 roku ciało Jezusa znaleziono pod podłogą w sypialni najmłodszej córki Meraz. Aresztowano Sylwię i 7 członków sekty. Wszyscy byli jej krewnymi, w tym dziadek lat 83, 28-letni syn, 3 córki w wieku 21, 20 i 15 lat oraz partner Sylwii, Eduardo Sanchez. Zeznania aresztowanych były sprzeczne, jedni się przyznawali, drudzy zaprzeczali. W jednym zgadzali się w 100%. Grupie przewodniczyła Sylwia Meraz i ona wybierała ofiary. Niektórzy mówili, że im też groziła śmiercią, dlatego wzięli udział w krwawych rytuałach. Szczątki pierwszej i drugiej ofiary odnaleziono na pustej działce w pobliżu domu Meraz. 8 osób oskarżono o morderstwo pierwszego stopnia, rozbój, deprawowanie nieletnich, nielegalny pochówek i spisek. Meraz usłyszała wyrok 180 lat więzienia. Pozostałych skazano na 60 lat odsiadki. Wśród oskarżonych była najmłodsza córka Sylwii, 15-latka.
Na swój proces miała poczekać w areszcie do ukończenia 18 roku życia. Śledczy i prokurator ze zgrozą obserwowali, jak spokojnie zachowuje się dziewczyna. Dla niej rytuały matki nie były zbrodniami, były czymś normalnym. Na koniec historii Sylwii mała dygresja. Wiecie już, że uwielbiam dzielić się z wami nietypową wiedzą, świadczącą o drzemiącym w nas wciąż okrucieństwie. Kult Santa Muerte przez ostatnich 30 lat zyskał 12, a niektórzy twierdzą, że nawet 20 milionów wyznawców w Meksyku, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Ameryce Środkowej, ale także w Europie. Nie tylko Sylwia mordowała dla świętej śmierci. Schwytany w 1998 roku były policjant Daniel Arizmendi Lopez zabił co najmniej 4 osoby, porwał 18 i był zagorzałym wyznawcą Santa Muerte. W Indiach wyznawcy Kali, bogini śmierci i zniszczenia, jeszcze w XIX wieku składali każdego roku około 40 tysięcy ofiar z ludzi. Podobnie jak w Meksyku, władze oficjalnie zakazują takich praktyk, jednak w XXI wieku nadal wychodzą na jaw tragiczne i makabryczne przypadki poświęcenia kobiet i dzieci na ołtarzu żądnej krwi bogini. Pewien hinduski wieśniak, Kudu Karmakar z Atapur, porwał z pomocą wspólników 15-letnią Manju Kumari. Mężczyźni związali i zakneblowali porwaną dziewczynę. Następnie ułożyli na ziemi przed wejściem do świątyni. Kudu zerwał z ofiary ubranie, ogolił głowę, skropił ciało wodą z Gangesu i namaścił oliwą. Siekierą odciął Manju dłonie, piersi i lewą stopę. Dziewczyna, wijąc się w męczarniach, wykrwawiła się na śmierć. Szacuje się, że obecnie w Wielkich Indiach takie drastyczne sytuacje zdarzają się raz na miesiąc, choć pewnie skala rytualnych zbrodni jest znacznie większa, o co także podejrzewam czcicieli Santa Muerte. Oprócz kultu Santa Muerte czy bogini Kali jest jeszcze inna religia, która może popchnąć do zbrodni. Myślę tu o voodoo. Czarnoskórą Clementine Barnabet skazano za zabicie 4 osób. Ona sama twierdziła, że zabiła 35 osób. Urodziła się około 1894 roku w St. Martinville w Luizjanie. Była córką Niny Porter i Raymonda Barnabeta, który podobno wykorzystywał swoje dzieci Clementine i jej 3 braci. W 1909 roku rodzina zamieszkała w Lafayette.
Między 1911 a 1912 rokiem w miastach wzdłuż linii kolejowej w Luizjanie i Teksasie zamordowano co najmniej 12 afroamerykańskich rodzin. Rodzice i ich dzieci ginęli nocą w swoich domach, najczęściej w swoich łóżkach. Każdej z ofiar morderca rozłupywał czaszkę siekierą, także dzieciom w różnym wieku, nawet niemowlętom. Jedną z ofiar był noworodek, który dopiero przeżył dobę na tym świecie. Sprawca po dokonanym czynie porzucał narzędzie zbrodni na podłodze. Niczego nie kradł, ani nie zabierał na pamiątkę. Znikał w mroku nocy. Poza jedną wszystkie wymordowane rodziny były pochodzenia afroamerykańskiego. W lutym 1911 roku zamordowano dokładnie w taki sam sposób, jak opisałam, czteroosobową rodzinę Andrusów w Lafayette. O dokonanie zbrodni podejrzewano ojca Clementine, którego też aresztowano. Najpierw wypuszczono go z braku dowodów, potem znów trafił do więzienia i został skazany za morderstwo. Clementine i jej brat Zephyrin pogrążali ojca każdym słowem. Twierdzili, że widzieli go w zakrwawionych ubraniach w nocy, gdy dokonano rzezi. Pysznił się przed nimi popełnionym morderstwem. Raymond wciąż siedział w więzieniu, gdy prawdziwy morderca ponownie uderzył. Zamordował czteroosobową rodzinę. Modus operandi się nie zmienił. Teraz głównym podejrzanym została 17-letnia Clementine. Zbrodni dokonano w pobliżu jej miejsca zamieszkania. Znaleziono też ślady krwi i kawałki mózgu na jej ubraniach, w sypialni i na bramce wejściowej na posesję. Rankiem 27 listopada 1912 roku zatrzymano ją w areszcie. Po 2 dniach przekonywania o swojej niewinności przyznała się do winy, nawet więcej, do zamordowania 35 osób. Nastoletnia dziewczyna miałaby dokonywać od 3 lat zbrodni, które wymagały sprytu, siły fizycznej i nieposkromionej żądzy zabijania. Według Clementine mordy miały charakter rytualny. Wykonywała je na zlecenie kościoła ofiarowania, z którym była związana. Kult był odgałęzieniem świętego kościoła Chrystusa uświęconego z Lake Charles w Luizjanie. Ona i, jak twierdziła jej przyjaciele, otrzymali od kapłanki kościoła ofiarowania zaklęcia, które dawały nadprzyrodzone moce i sprawiały, że policja nie była w stanie żadnego z nich wyśledzić. Wyznała też, że doktor Voodoo Joseph Thibodeau podsunął jej sposób morderstwa. Zabiła więc pierwszy raz, na próbę. Okazało się, że zaklęcie działa, więc mordowała dalej. Myliła się jednak w zeznaniach. Raz miała sama zabijać, innym razem ktoś jej pomagał.
25 października 1912 roku skazano ją na dożywotnie więzienie. Uwolniono ją po 11 latach, w sierpniu 1923 roku. Rzekomo przeprowadzono na niej jakiś zabieg, który uleczył chorą psychikę dziewczyny. Od jej wyjścia na wolność słuch po niej zaginął. Mimo iż mało kto wierzył, że była mordercą, musiała odsiedzieć 11 lat. Dziś zdania co do jej winy są mocno podzielone. Zbrodnię przypisuje się seryjnemu mordercy Paulowi Müllerowi. Czemu przyznała się do winy? Czy był to sposób na zwrócenie na siebie uwagi, zaburzenie, choroba psychiczna? Czy wystarczył jej ciemny kolor skóry, by ją oskarżyć, czy też rzeczywiście sprawiała wrażenie osoby zdolnej do dokonywania krwawych rzezi jedna za drugą? Odpowiedzi już nie uzyskamy. Pozostaje jeszcze jedna zagadka. Jeśli rzeczywiście Barnabet była niewinna, skąd feralnej nocy wzięły się na jej rzeczach ślady krwi i kawałki ludzkiego mózgu? Na koniec opowieść z zupełnie innego czasu, rozsławiona przez jednego z jej antybohaterów i media. Przed wami młoda dziewczyna, która uległa charyzmatycznemu przywódcy sekty i dokonała dla niego straszliwych zbrodni, które przeszły do historii XX wieku. Susan Dennis Atkins zaufała do tego stopnia swojemu guru, że 8 sierpnia 1969 roku wdarła się do domu Romana Polańskiego. Koszmarnej nocy zginęli Sharon Tate, Abigail Folger, Wojciech Frykowski i Jay Sebring. Susan miała wówczas 19 lat. Kolejnej nocy wraz z Mansonem i członkami jego rodziny włamała się do domu Leno i Rosemary LaBianca w Los Feliz. Para zginęła. Stephen Kay, były zastępca prokuratora okręgowego hrabstwa Los Angeles, widział w Susan najstraszniejszą z dziewcząt Mansona. Była bardzo brutalna. 4 lata wcześniej cicha, wrażliwa i nieśmiała Susan została z ojcem i dwoma braćmi sama, gdy jej matka zmarła na raka. Oboje jej rodzice byli alkoholikami. Ojciec sprzedał dom w San Jose, by spłacić rachunki za szpital, po czym porzucił dwójkę dzieci. Susan z młodszym bratem Stevenem przenieśli się do dziadków. Wkrótce nastolatka zmęczona szkołą, pracą kelnerki i obowiązkami dorosłej osoby wobec młodszego Stevena porzuciła liceum i rodzinę. Pojechała autostopem do Waszyngtonu, potem do Oregonu, na koniec do San Francisco, gdzie pracowała jako tancerka topless w barze North Beach.
Pamiętacie scenę z filmu Tarantino Pewnego razu w Hollywood, w której bosa, szczupła dziewczyna łapie stopa i jedzie autem z bohaterem granym przez Brada Pitta? To właśnie Susan. W 1967 roku poznała niewysokiego hipisa, Charlesa Mansona, autora piosenek, amatora środków odurzających i seksu bez zobowiązań. Manson sprawił, że uwierzyła w siebie. Nadał jej nowe imię i nazwisko, które brzmiało Sadie Mae Glutz. Znajomemu fałszerzowi zlecił wyrobienie dla niej nowych dokumentów. Atkins była nim zauroczona. Wierzyła, że Manson był Jezusem. W sierpniu 1968 roku grupa Mansona, zwana rodziną, zrobiła sobie bazę na 500-akrowym Spahn Ranch w San Fernando Valley w południowej Kalifornii, gdzie dawniej kręcono westerny. Tam 7 października 1968 roku Susan urodziła syna. Dziecko odebrano jej, gdy została aresztowana i przekazano do adopcji. Od tamtej chwili syn nie miał kontaktu z matką biologiczną ani ojcem, czyli Charlesem Mansonem. Nie wiadomo, jak się nazywa, kim jest i czy w jego genach odezwała się brutalna natura rodziców. Rodzina Mansona żyła jak prawdziwi hipisi i przeprowadzała generalne próby przed morderstwem, włamując się nocą do domów w Los Angeles, podczas gdy domownicy spali. W nocy 8 sierpnia 1969 roku Manson wyprawił swoich podopiecznych Atkins, Patricia Krenwinkel, Charlesa Texa Watsona i Lindę Kasabian do rezydencji wynajmowanej przez Sharon Tate i Romana Polańskiego. Ubrani w ciemne stroje i uzbrojeni w noże, około północy wtargnęli do domu. 18-letni Steven Parent, przyjaciel ochroniarza Tate, był w złym miejscu i w złym czasie. Miał śmiertelnego pecha. Zginął jako pierwszy. W domu dokonano rzezi. Watson wielokrotnie dźgał nożem 26-letnią Tate, będącą w 8. miesiącu ciąży. Susan trzymała wyrywającą się aktorkę, choć Tate błagała, by oszczędziła dziecko. Młoda hipiska, przecież już matka, odpowiedziała: Kobieto, nie mam dla ciebie litości. Tej nocy zginęli również 35-letni hollywoodzki stylista fryzur Jay Sebring, przyjaciel Polańskiego Wojtek Frykowski, lat 32 i jego dziewczyna Abigail Folger. To właśnie Susan napisała słowo pig, świnia, krwią Sharon na drzwiach wejściowych, co podpowiedział jej Watson.
Kolejnej nocy rozzuchwalona banda Mansona, Atkins, Watson, Krenwinkel i Van Houten weszła do domu państwa LaBianca. Udział Mansona ograniczył się do tego, że związał 44-letniego Leno LaBianca i 38-letnią Rosemary. Resztą zajęli się jego wyznawcy. Po dokonaniu zbrodni wzięli prysznic, zjedli coś w kuchni i odjechali. Tym razem Atkins nie wzięła czynnego udziału w napaści. Cały czas siedziała w samochodzie na zewnątrz. Początkowo nikt nie powiązał zbrodni z rodziną Mansona. W końcu Susan trafiła do więzienia za kradzieże samochodów. W celi pochwaliła się dwóm współwięźniarkom zbrodniami Tate LaBianca, a te doniosły o tym strażnikom. W 1971 roku dwie odrębne ławy przysięgłych uznały Susan, Mansona, Patricię Krenwinkel i Charlesa Texa Watsona winnymi 7 zarzutów morderstwa pierwszego stopnia. Tak jak pozostałych, Susan skazano na śmierć. Po usłyszeniu wyroku powiedziała, szydząc z sądu i obecnych na sali: najlepiej zamknijcie drzwi i pilnujcie własnych dzieci. W następnym roku, gdy Sąd Najwyższy Kalifornii zniósł karę śmierci, wyrok zamieniono na dożywocie. Susan przyznała się jeszcze do udziału w zamordowaniu muzyka Gary'ego Alana Hinmana, który zginął przed masakrą w domu Polańskich w lipcu. Dostała za to karę dożywocia, kolejną. Podczas odsiadki wyrzekła się Mansona. Przyjęła na nowo chrześcijaństwo i przeprosiła za udział w zbrodniach. Dwa razy wychodziła za mąż za kratami. W 1981 roku jej pierwszym mężem został Teksańczyk, który był już żonaty 35 razy. Porzucił ją dla kolejnej kobiety, która została jego 37. żoną. W 1987 roku Susan wyszła za prawnika z hrabstwa Orange, Jamesa Whitehouse'a, o 15 lat młodszego od niej absolwenta Harvardu, który odtąd reprezentował jej interesy i starania o przedterminowe zwolnienie. Nigdy do niego nie doszło. Głównym powodem był brak zgody ze strony rodziny Tate i Romana Polańskiego. 2 września 2009 roku odmówiono jej, jak się okazało po raz ostatni, wyjścia przed terminem. Podczas rozprawy chora na raka mózgu Atkins leżała na noszach. Spała. Nie była w stanie w żaden sposób świadomie uczestniczyć w rozmowach. Miała amputowaną lewą nogę i sparaliżowaną lewą połowę ciała. Reprezentował ją mąż. Zmarła w więzieniu w Chino w Kalifornii 24 września 2009 roku w wieku 61 lat. Jej ostatnim słowem było Amen.
Nie przerażają was wyznawcy sekt i groźnych bóstw, w pełni poddający się wierze bądź urojeniom i mordujący w imię obiektywnie fałszywych idei? Zastanawia mnie, skąd w ludziach bierze się tak silne przeświadczenie, że ofiary z innych osób mogą odmienić bieg cudzego losu, sprawić, że komuś będzie lepiej, że Bóg obdarzy go za to nagrodą. Pozostaje wiele pytań, a prawdę znają tylko morderczynie i mordercy. Do usłyszenia i do zobaczenia w moim worku kości. Renata. Postscriptum. Señora de la Noche, czyli Santa Muerte, opiekuje się także ludźmi wykonującymi pracę w nocy, takimi jak taksówkarze, mundurowi, pracownicy seksualni i właściciele barów. Może jako właścicielka koktajl baru powinnam postawić jej ołtarz i od czasu do czasu złożyć kogoś, wybaczcie pomyłkę, oczywiście coś w ofierze. Jak na razie w worku kości mam jedynie ołtarz ku czci mojego ukochanego pisarza Stephena Kinga, który jak dotąd nie oczekiwał ofiar z ludzi. Ale kto wie, może zmieni zdanie, a ja jako wierna wyznawczyni podporządkuję się jego woli.